Dziennikarzem tego samego sortu. No i opowiadał generalnie o tym, jak to wiele, wiele lat temu kontaktował się z pułkownikiem Aleksandrem L. Za mną rozpraw, w których zeznawali rzeczywiście najważniejsi przedstawiciele naszego państwa, z prezydentem Polski Bronisławem Komorowskim, z Antonim Macierewiczem.
Książka w tym roku jest książką numer jeden, jeśli chodzi o sprzedaż. Rzeczywiście to przerosło nasze najszczersze oczekiwania. Ja się nie spodziewałem na pewno, że książka będzie miała taką popularność. Wszystko w Polsce, co powyżej stu tysięcy, to jest już mega bestseller, a ta książka już po jednym miesiącu ma taką, taką, taką sprzedaż. Więc rzeczywiście to jest, to jest coś, czego chyba nikt się nie spodziewał. Dzisiaj mieliśmy na spotkaniu, jak powiedział ksiądz dziekan Ryszard Kardas, pięćset sześćset osób albo więcej. To rzeczywiście bardzo dużo. Co ciekawe, ja nawet w małych salach w tej chwili w całej Polsce nigdzie nie mam chyba mniej niż trzysta czterysta osób. Rzeczywiście byłem wczoraj w Kościele Wszystkich Świętych, około sześciuset osób, dwa dni temu w Siedlcach ponad pięćset osób i tak bym mógł mnożyć. Rzeczywiście popularność tej książki przerasta chyba wszystko, co, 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 co tylko mogliśmy oczekiwać, ja i osoby, które mnie w tym dziele wspierały. Także chciałem bardzo gorąco podziękować czytelnikom i osobom, które mi zaufały, które sięgają po tę książkę, chcąc się zapoznać z prawdziwą, z prawdziwymi informacjami dotyczącymi najważniejszego człowieka w Polsce, prezydenta Polski. Tę książkę, podobnie jak wszystkie inne, pisałem całym sercem, całym sobą i cieszę się, że znajduje to taki oddźwięk u czytelników. Mam nadzieję, że ta książka przyczyni się do tego, że już za kilka dni spotkamy się w innej, lepszej Polsce.